Gym Format.
Cześć, z tej strony Daniel, witam Was serdecznie na kanale Gym Format. Jesteśmy z samego rana na siłowni Platyna, by poćwiczyć z trenerem Tomkiem. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten trening wygląda w praktyce, to zapraszam Was do oglądania. Dzień dobry. Siema.
Zapraszam do szatni, przebierz się. Cześć Daniel.
Tak, jeszcze raz.
Fajnie, że wpadłeś na trening, bardzo mi miło.
No, cieszę się, że wreszcie udało nam się spotkać na treningu. My się troszeczkę znamy, bo od czasu podstawówki długo się nie widzieliśmy. Ale co, wiem, że tutaj trenujesz od lat. Chciałbym, może powiedz kilka słów o sobie.
No tak, w Platynie już jako trener pracuję od jedenastu lat. Ze swoimi podopiecznymi używam różnych form, form treningowych, także trening jest dobrany zawsze indywidualnie. A sam jestem pasjonatem takiego treningu siłowego, także lubię sobie podźwigać ciężarów.
Wiem, widać po tobie, że to hobby cały czas kontynuujesz. Od czego zaczynamy?
Ja ogólnie pokażę Ci, jak to u mnie wygląda, tak? Jeżeli ktoś przychodzi pierwszy raz na trening, dlatego zrobimy sobie taką, powiedzmy, wstawkę pierwszą. Zawsze zaczynamy od wagi, dlatego będziesz miał taką pamiątkę z wykresem, z wydrukiem i zobaczysz, jak to wygląda. Przeanalizujemy sobie to.
Małe śniadanko było.
Czas na moją gimnastykę.
Najważniejszy pomiar to jest procentowy udział tkanki tłuszczowej w Twoim organizmie, to jest dwadzieścia przecinek pięć procent. W kilogramach to mamy dziewiętnaście przecinek sześć kilograma.
Jestem tłusty, mały, lecz cieszę z tego się.
I mamy też taki pomiar jak T B W, czyli nawodnienie organizmu, to jest pięćdziesiąt pięć przecinek sześć kilograma. Tutaj mamy y, pierwszą strefę, to jest strefa maszyn y, i wyciągów. Po lewej mamy taką strefę kinezis, y, to są maszyny, które y, są skonstruowane z linek. Tu mamy taką klasykę, czyli zwykłe maszynki. Sprzętu jest dużo, także jest czym wybierać. Posiadamy też dwie sale fitness do zajęć grupowych, no ale my nie będziemy z nich dzisiaj korzystać w ogóle. E, Tutaj mamy strefę cardio, czyli bieżnie, orbitreki. Przejdziemy dalej, dobrze? Klub jest dosyć duży, gdyż mamy praktycznie trzy tysiące metrów powierzchni użytkowej, dlatego, dlatego mamy też stworzone takie mini strefy.
No jest imponujące, trzeba przyznać.
W momencie, kiedy w sezonie jest dosyć dużo klubowiczów, to nasz dół jest tak skonstruowany, że część maszyn się po prostu dubluje, żeby ludzie mieli tutaj swobodny dostęp. No i żeby nie było tutaj za bardzo ścisku, tak? Czyli tu mamy jeszcze ewentualnie takie dwie strefy, gdzie jakby na górze było już za dużo, to zawsze sobie można na spokojnie na dole potrenować.
Fajnie, widać tego sprzętu trochę.
Zapraszam teraz na górę.
Jesteśmy teraz na jakby głównej naszej części siłowni, czyli strefy tak zwanej wolnych ciężarów. No i tak naprawdę tutaj najwięcej treningów się odbywa, także przejdziemy sobie. Sprzętu mamy naprawdę dużo. Ja pamiętam, że za tych twoich czasów, jak się znaliśmy, to ty dosyć duże ciężary dźwigałeś. To mamy nawet hantelki sześćdziesiątki, także można byłoby takie treningi mocne.
A tak na pięćdziesiątkach chyba się zatrzymywałem już.
<laughs> Ale gdyby, wiesz, gdyby coś, to, to, to jest dosyć duży wybór tego.
To chyba po trzech spotkaniach to już nie da rady.
<laughs> Może nie, ale kto wie. Dobra, przejdziemy jeszcze na jedną salę. Jeśli chodzi o y, siłownię w Radomiu, to uwierzcie mi, że naprawdę chyba nie ma rzeczy, której byś sobie teraz nie wymyślił, a tu by nie było, nie? Tutaj mamy y, taką strefę cross, tak? Czyli takiego treningu funkcjonalnego. E, no, prowadzimy też, też zajęcia grupowe. No, sprzętu jest naprawdę mm, bardzo dużo, różnego rodzaju gryfów niestandardowych, podkładek, piłek, akcesoriów.
Opony, worki.
Wszystko jest. Młoty, nie młoty, jakieś takie niestandardowe maszyny, których nie ma.
Czyli można się bawić jak tylko, na co tylko fantazja pozwala.
Wszystko, wszystko. Jaką sobie jakby formę treningu wymyślisz, tutaj sobie bez problemu zrobisz, tak? Nie ma czegoś, czego by no nie było, nie? Od jakichś nawet ścianek wspinaczkowych, lin, e, także wszystko tutaj mamy.
No wygląda to świetnie, powiem ci, naprawdę.
Mają rozmach, syny.
Jeśli chodzi o tą salkę, to ja tutaj często robię rozgrzewki z ludźmi lub trenuję w takiej formie właśnie treningu, treningu funkcjonalnego.
Możemy zrobić tu rozgrzewkę.
Tak to wygląda, mamy też worki do boksowania, jakieś tam makiwary, no no wszystko jest tak naprawdę, nie? Zrobimy rozgrzeweczkę i zrobimy sobie taki mm, przykładowy trening dla osoby, która właśnie zaczyna, żeby pokazać mu, jak to wygląda, żeby się nie...
W mojej sytuacji jestem już tak po paru treningach, tak trzy tygodnie temu zacząłem pierwszy, pierwszy ruch po ponadrocznej przerwie. Tak,
No u nas jest też łatwiej przez to, że ty kiedyś trenowałeś, tak? Jakby nie...
tak, no jest tam pamięć mięśniowa.
I nie trzeba tobie jakby tak naprawdę tej techniki od nowa pokazywać i uczyć, ewentualnie po, na tych szczegółach się skupić, bo wiadomo, że to wszystko gdzieś tam z czasem się zmienia.
Właśnie chcę zobaczyć, jak to wygląda pod twoim okiem i jestem do dyspozycji.
Tak. Te, te lata, które były kiedyś, trochę inaczej się trenowało, teraz się trenuje troszeczkę inaczej, ale jakby te podstawowe rzeczy to są niezmienne, tak? Zawsze klasyka się e, sprawdzała. Nie? Tylko ewentualnie te akcesoria i dodatki się tam pozmieniały z latami, no bo przyszły tam nowe jakby metodyki treningowe po prostu.
No tak, ty jesteś na bieżąco, więc jesteśmy w dobrych rękach.
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi w ogóle o rozgrzewkę, to sprawa, od razu zaznaczę, że to jest sprawa bardzo indywidualna, tak? Także mamy rozgrzewkę wstępną, taką ogólną, ale mamy też rozgrzewkę stricte pod trening, który będziemy robili, tak? Także zastrzegam, że to nie jest też tak, że ta rozgrzewka jest dla wszystkich. My robimy tutaj to wszystko pod ciebie, także e, trzeba zwrócić na to uwagę, ok? Zrobimy sobie taki ogólny rozruch, żeby najpierw te mięśnie się przyzwyczaiły do ruchu, a później pokażę ci takich kilka ćwiczeń specyficznych, bo dzisiaj zrobimy sobie troszeczkę wyciskań, tak te podrotatory barków, żeby prewencyjnie unikać kontuzji, gdzieś tam sobie o tym też porozmawiamy. Ok? Przechodzimy na matę do klęku. Ty, Daniel, po prostu robisz to, co ja.
Dwie rączki idą na podłogę swobodnie i staramy się otworzyć odcinek piersiowy, czyli ta ręka, która jest tutaj, robi wymach i wraca, ok? Zrób takich dziesięć powtórzeń. Ok, teraz druga strona. Prawa noga, prawa ręka. Przez tego rodzaju ćwiczenia, różnego rodzaju y, rotacje, podpory, aktywujemy sobie tak naprawdę wszystkie grupy mięśniowe. Od razu będziesz po prostu w miarę już dogrzany, a później przejdziemy na docelową rozgrzewkę, ok? Przejdziemy teraz do podporu i po przekątnej uniesiesz prawą rękę z lewą nogą, wrócisz do tej pozycji i zmienisz stronę, dobra? I zrób tak dziesięć powtórzeń na spokojnie. Tak, i wracamy. Raz jedna przekątna, raz druga. I zrób tak dziesięć powtórzeń. Zrobimy sobie taką rozgrzeweczkę z gumą. Wejdziesz w gumę, wyobraź sobie, że trzymasz rurkę. Ja ci zaraz swoją oddam i po prostu przeniesiesz ją nad głowę i wrócisz, ok? Zrób tak piętnaście powtórzeń. Guma da ci taką troszeczkę pompeczkę, także e, tej krwi sporo do mięśni dopompujesz.
Tak wyżej?
Nad głowę na maksa ile możesz, ok? I zrób tak piętnaście sztuk. Łapię gumę tak, żebyś bez problemu ją mógł rozciągnąć, dobra? Bez problemu, bo tu nie chodzi o to, żebyś z nią walczył. Unoszę ją na wysokość klatki piersiowej, zostaję tutaj, rozciągam, wracam do tej samej pozycji i do dołu, ok? Czyli jest góra, rozciągnięcie, powrót. I tu już będzie bardzo mocno pompowało, także zrób sobie takie dziesięć powtórzeń. Dzielimy ruch na kilka segmentów. Rozciągnięcie do klatki i powrót. Mhm. Rozciągnięcie i powrót. dziesięć takich sztuk.
A jak to jest z tymi grubościami gumy?
No to trzeba dobrać indywidualnie. Ja ci dałem taką, powiedzmy, najcieńszą, którą posiadamy, tak? Bo kolejne, tak, kolejne już są grubsze i powiem ci, że no ciężko jakby utrzymać tą, tą liczbę powtórzeń wtedy.
Ja dostałem od kolegi taką właśnie grubszą, ale chyba te cienkie robią robotę.
Wiesz, no na razie byś sobie zrobił po prostu mniejszą liczbę powtórzeń i gdzieś tam dążył do piętnastych, dziesiątek. Nie? Ostatnie ćwiczenie to już będzie już w takim stałym napięciu, czyli powtarzam e, jakby serię, tylko że już nie robię wznosów, tylko samo rozciąganie, ok? Pompuję tak, żeby mocno klatka popracowała. piętnaście powtórzeń i to już jest ostatnia seryjka.
Okej.
Możliwości rozgrzewek mamy naprawdę mnóstwo, tak? Także warto by na przykład sobie wybrać, e, nie wiem, przed każdym treningiem jakąś taką, taki miksik kilku ćwiczeń i rotować sobie w ciągu tygodnia.
Powiem wam taką ciekawostkę, że już najnowsze badania pokazują fińskie to, że najlepszym okresem dla człowieka, żeby jakby tą stylem życia przedłużyć sobie życie, to jest wiek między trzydziestym piątym a czterdziestym piątym rokiem życia. Jeżeli tutaj jeszcze się zdecydujemy na jakąś formę aktywności fizycznej, zmiany tego stylu życia, diety, tych rutyn wszystkich, regeneracji, treningu, to później łatwiej nam będzie w tym wszystkim zostać, co w konsekwencji przedłuży się na lepszą jakość życia. Nie? Bo ludzie często jakby budzą się późno, zaczynają się problemy pewnych wieków, tak? Powiedzmy tam czterdzieści, pięćdziesiąt plus. No i jak my wtedy wracamy i się bierzemy za to, oczywiście lepiej późno niż wcale, ale no już wtedy nie jest tak łatwo, jak już jesteśmy na tym etapie, jesteśmy wkręceni w to wszystko, nie? Czyli ta czterdziestka może być taka przełomowa dla wielu osób, a szczególnie dla, dla, dla mężczyzn, nie?
Ja myślę, że jeszcze jeśli chodzi o takie utrzymanie młodości, to fajną sprawą są posty takie przerywane.
A to co do diety, to już byśmy sobie też, to jest jakby druga sprawa, ale to wszystko jest jakby związane razem z siłownią, tak?
I oddzielny temat, tak?
Jeżeli chodzi o y, stricte sylwetkę, no to dieta jest nie, nieodłączna. A co do jakby metod tych trening, y, tych dietetycznych, no też mamy te różne rozwiązania, nie? Ten, ten I F, o którym mówisz, nie? Ten przedłużony post, no to jest taka, mm, powiedzmy, rzecz, która stosuje się w sumie u nas już w Polsce od jakiegoś czasu, ale to jest jeszcze trochę nowość, nie? Ludzie dopiero w to wchodzą, dopiero się w tym bawią i tak dalej, nie?
Ja ze względów religijnych powiem Ci, że przed Wielkanocą od dziesięciu lat robię taki post chleb i woda, środa i piątek. Zawsze wtedy redukuję.
Ale to już robisz taką, powiedzmy, formę głodóweczki, tak?
Znaczy to jest post, bo to jest też czas na modlitwę, czy tam medytację, jak to sobie tam nazywa, ale to zawsze sprawia, że zrzucam kilka zbędnych kilogramów, czuję się lżejszy.
Mhm. Okej.
No i jest ten proces autofagii, co naprawia właśnie no samozjadania tych złych rzeczy, które w nas zalegają w nie?
No oczywiście, że tak. No zgadza się. No zgadza się, tak. Tak, stany zapalne i tak dalej, różne kontuzje się regenerujemy, nie?
I nagle... Dokładnie.
No przede wszystkim też oczyszczasz jelita z tych wszystkich złogów, tak, bo nie jesz.
No i czujemy się lżej.
Pokażę Ci teraz takie ćwiczenie rozgrzewkowe, które wzmacnia nam rotatory barków. Przy okazji bardzo dobrze Ci rozgrzeje obręcz barkową do wyciskania, bo dzisiaj będziemy wyciskali. Ćwiczenie się nazywa Trap Free Raise, na taki trzeci trap jakby, który wzmacnia też łopatkę. Robimy to z hantelkami, z bardzo małymi obciążeniami, oczywiście dobrany, dobranymi do konkretnej osoby i na takim kącie około czterdziestu pięciu stopni. Twoim zadaniem będzie ściągnąć łopatkę maksymalnie w dół jak się da i zrobić wznos i spokojnie wrócić. Powtórzyć po to, żeby sobie ten ruch utrwalić, podnieść i wrócić. Ok? My tutaj dzisiaj nie stricte nie analizujemy techniki, tak? Nie będziemy się w to bawić, ale ogólnie sobie omówimy te elementy. Mocno i jedziemy w górę i spokojnie wracamy. Poprawiamy pozycję. No bardzo ładnie. No, u Daniela właśnie widać, jak fajnie, jak ta łopatka pracuje, bo mamy te trzy trapy, tak? To jest pierwszy, to jest drugi, to jest trzeci. Ćwiczenie się nazywa trap trzeci, dlatego my używamy dolnej części łopatki do tego, żeby podnieść I przytrzymać pozycję. Te wszystkie ćwiczenia akcesoryjne, rozgrzewkowe, prewencyjne, one są bardzo żmudne i uciążliwe. Dlatego większość osób na siłowni nie wykonuje tego, nie chce im się.
Nie, czuć naprawdę, czuć te konkretne partie mięśniowe, tak jak powiedziałeś.
Daniel, dzisiaj Ci y, zrobimy sobie taki prosty trening dla osoby początkującej wyciskań. Z racji tego, że się uczymy techniki, tak, także nie wchodzimy na jakieś bardzo skomplikowane y, ćwiczenia, nie wchodzimy też na y, duże ciężary, po prostu uczysz się ruchu. No z racji tego, że Ty już znasz ten ruch, będzie nam dużo łatwiej, ale jakby osoba początkująca musi...
Zaprezentujemy, tak? Osobom, które...
Tak, osoba początkująca musi być po prostu cierpliwa, tak? Ona nie wchodzi od razu na taki plan dla osób zaawansowanych, tylko te treningi są po to, żeby się po prostu nauczyła swojego ciała, tak?
Wielką radość z ćwiczeń tych czerpię.
Zrobimy taką pierwszą klasykę, czyli wyciskanie hantli na ławce skośnej czterdzieści pięć stopni, znane dla Ciebie i lubiane pewnie. Ławeczka czterdzieści pięć stopni, weźmiemy...
Podnosimy siedzonko, czy zostanie tak?
I teraz tak, jeżeli chodzi w ogóle o samą maszynę, czy urządzenie, czy ławeczkę, każdy musi sobie to dobrać do siebie, tak? Niektórzy wolą kąt większy, mniejszy, także usiądź sobie, zobacz, czy ci to w ogóle pasuje, jak nie, to sobie regulujemy stricte pod ciebie.
Może leciutko podniesiemy.
Tak, z boku jest regulacja. Dobra, bierzemy jakieś lekkie hantelki, myślę, że dla ciebie siedemnastka to będzie lekka. Nie? Tu mamy?
Szukamy siedemnaście, siedemnaście i pół, tak?
Tu mamy dwie siedemnaście, tak jest. Pokrótce, jeżeli chodzi o samą technikę wyciskania, po to robiliśmy sobie tę aktywację na tej łopatce. Łopatka będzie stabilizatorem naszych barków, czyli jeżeli będziesz leżał na ławeczce, łopatka musi być cały czas ściągnięta i aktywna, tak? Jeżeli chodzi o samo wyciskanie, zarzuć hantle nad, nad do siebie, nad głowę. Ok. Pamiętamy tylko tyle, żeby łokieć był zawsze ustawiony pod nadgarstkiem. Ruch wykonujemy w tempie powiedzmy dwa do jednego, czyli dwie sekundy opuszczasz w dół, na jedyneczkę wyciskasz. Zrób takich dziesięć powtórzeń. Cały czas pilnuję łopatki, cały czas pilnuję najszerszego grzbietu, żeby on aktywny. Stopy są wbite w podłogę, one są też stabilizujące, jeżeli chodzi o całą sylwetkę.
Odległościami między hantlami.
Staramy się je delikatnie zbliżać, ale nie stukać. No i teraz będziemy mieli taką sytuację, że osoba, która jest y, początkująca, ona nie do końca jeszcze będzie czuła tą klatkę piersiową, ale osoba, która już trenowała, ona ten ruch, jeżeli chodzi o tą przerwę, będzie dobierała do siebie, tak, żeby dopiąć mocno środek klatki piersiowej.
Pięknie to Tomek wytłumaczył.
Ok, wystarczy. Co do liczby powtórzeń i co do serii, no wiadomo, kwestia planu dobranego indywidualnie.
W treningach siłowych stosujemy duże obciążenia, mniej serii, tak? W treningach takich powiedzmy sylwetkowych, kulturystycznych to już jest zupełnie inna bajka, tam jest pełna dowolność serii łączonej, gigant serii, metod treningowych, powtórzeń, troszeczkę inna charakterystyka, tak? Daniel pokazuje, jak powinien w ogóle wyglądać ruch, tak? Czyli hantelki są prowadzone równolegle, tempo jest y, ustalone jedno, pod niego. Tutaj nie stosujemy żadnych metod, nie ma żadnych pauz, także jest po prostu wykonywanie y, ćwiczenia. Trening dla osób początkujących, to wiecie, dla nich cztery ćwiczenia już są dętka, nie? No nie oszukujmy się, bo jak no ty trenujesz, ale wiesz, o co w tym wszystkim chodzi, jest też inaczej głowa nastawiona do tego, wiesz, że musisz się zmęczyć, że musisz się zajechać, a ktoś przychodzi, robi dwie serie, wiecie, i nagle mówi, już starczy, nie?
No ja wracam po przerwie, jest troszeczkę inaczej. Zgadza się, nie? No i lubię to. Spociłem się.
Już może, może coś pogadamy, nie? A nie będziemy trenować. I to trzeba ludzi też zrozumieć. I słuchajcie, jako trener tak trzeba do tego podejść, żeby oni nie mieli poczucia, że się nie nadają. Wiesz, bo jak kogoś zajedziesz, jak kogoś zajedziesz, to on powie, nie, to chyba nie dla mnie jednak jest, nie?
Nie zniechęcać ludzi.
To po pierwsze. I wiesz, jak mi zrobisz ładny, fajny trening, on się tak zmęczy, bo on nic nie robił i powoli dozował mu to, skalował mu to wszystko, to on będzie miał zajawkę. Aż w pewnym momencie ja ludziom po jakimś czasie przypominam, mówię, pamiętasz, co robiliśmy na początku? Przyszedłeś, zrobiłeś dwa ćwiczenia, teraz robisz pełny trening, tak? Także ludzie muszą być mentalnie też dobrze nastawieni do tego wszystkiego.
Tak, krok po kroku dochodzić do, do...
Najgorzej to jest, jak trener się, wiesz, ciśnie, wyżywa, robi z siebie takiego, wiesz, dawaj, krzyczą. Nie wszyscy to lubią. Dawaj, dawaj.
Jedziesz nisko, góra, ogień, trzy, zajebiście, dawaj jeszcze raz. Góra, napier... napier... Raz!
To już myślę, bardziej zaawansowane osoby potrzebują tego krzyku.
Albo jak ja wiem, że ty na przykład potrzebujesz tego, nie? No to wtedy ja będę krzyczał, ale nie, że przychodzi jakaś kobitka czy dziewczyna i nagle chłop się na nią wydziera, ona załamana, co ja tu robię, tak w ogóle?
Dokładnie.
Gym Format.